Kolejny sparring, kolejne zwycięstwo. Nie za dużo tych zwycięstw, nie obawiasz się?
Chyba nie, chyba nie, no. Pół żartem, pół serio. No, wynik, no wynik. Wygraliśmy dwa zero, natomiast y, widzieliśmy, że były fragmenty, gdzie ciężko się nam grało. Wiem, co robiliśmy na tym zgrupowaniu, zdaję sobie sprawę, że nie było dzisiaj łatwo grać, natomiast y, tak zakładaliśmy, że każdy musi dać z siebie maksimum na tyle, na ile go w dniu dzisiejszym stać. Natomiast no, pierwsza połowa była na pewno lepsza od tej drugiej i to nie ze względu na bramki, ale chodzi o grę, o płynność gry, o powiedzmy realizowanie pewnych założeń, o których mówiliśmy sobie przed meczem. No a druga, druga to już tak dobrze nie wyglądało i też nie chcę szukać jakichś usprawiedliwień, no ale wynik jest dla nas korzystny.
No tak, dobra praca idzie, to, to pierwszy obóz, teraz przygotujemy się na drugi, no, idzie dobre treningi. No tak, wszyscy może zmęczeni, dlatego tak dzisiaj nogi były takie ciężkie, może też to pokazało, co my nie myślimy o meczu, myślimy o treningach cały dzień, po dwa treningi u nas, no może tak to pokazało się.